Szanowny Panie Marszałku, nieobecny Panie Premierze. Przed wyborami obiecał pan Polakom odpowiedzialny rząd, który wie, na czym polega gospodarka. A co mamy po sześciu miesiącach nieodpowiedzialnego rządu? Co chwila zwolnienia grupowe. Wczoraj okazało się, że kolejne osiemset pięćdziesiąt osób traci pracę w powiecie włocławskim. Firma wyprowadza się z Polski. Podobra, podobnie jak firma Vinci, która będzie inwestowała w lotnisko na Węgrzech, bo Węgry będą miały największe lotnisko, największy hub przesiadkowy w Europie Środkowej. Węgrzy mogą mieć największe lotnisko, a pan minister Lasek z panem nieobecnym premierem Tuskiem ustalili, że Polska nie może mieć takiego lotniska. Szanowni Państwo, z Polski wyprowadza się również firma Toshiba, która produkuje pompy ciepła. Ostatnie szaleństwo Komisji Europejskiej. Składam wniosek formalny o przerwę i informację premiera, nieobecnego premiera Donalda Tuska, kiedy będzie odpowiedzialny rząd, który wie, na czym polega gospodarka.
Nowelizacja kodeksu karnego w tym zakresie ma go usprawnić o tyle, że sądy będą brały pod uwagę tylko i wyłącznie legalnie zdobyte dowody w sprawie. No i tutaj nie ma co dyskutować. Myślę, że trzeba i to jest, i to, i to, proszę państwa, jest ten cel sam w sobie, który ma społeczeństwo polskie przed różnego rodzaju patologami chronić. Natomiast jeżeli chodzi o terroryzm, jeżeli chodzi o jaskrawe przypadki łamania prawa, to zdaje się, że w tej nowelizacji jest zapis, że w ciągu trzydziestu dni prokurator może do sądu zwrócić się z prośbą o ulegalnienie takiego dowodu. Natomiast co do takich przykładów, że jak ktoś jedzie dwieście na godzinę, to czy on, czy on grozi, nie grozi, no proszę państwa, od tego są właśnie fotoradary, od tego jest policja, od tego są patrole, speed patrole, żeby właśnie takich ludzi wyłapywać. Natomiast przestępstwo to przestępstwo. A tutaj mówimy o zupełnie czym innym. Mówimy o budowaniu, proszę państwa, dowodów przeciwko komuś. No. A na to pozwolić nie możemy. Wszelkiego rodzaju prowokacje, które, które, na których końcu jest pokrzywdzony obywatel, tak czy inaczej zwany przez co niektórych, nie można usprawiedliwiać dobrem społeczeństwa krzywdzenie. Ja wiem, że w więzieniach siedzą tylko niewinni, natomiast no, prawda jest taka, że różnego rodzaju prowokacje nielegalne miały miejsce bądź mogą mieć miejsce i dla mnie to jest patologia. Dziękuję.
Podstawa, podstawą państwa obywatelskiego, państwa republikańskiego jest wolność jednostki i zaufanie do organów państwa. Ale równocześnie Prokuratora, prokuratura i sądy muszą mieć narzędzia, żeby zapewnić tę wolność i bezpieczeństwo jednostki, jak i bezpieczeństwo państwa. I mam pytanie do przedstawiciela posłów wnioskodawców. Czy owocem zatrutego drzewa według państwa projektu będzie dowód zbrodni pozyskany przy okazji innego, nie wiem, przeszukania czy podsłuchu? Na przykład no, jest podsłuch dilera narkotykowego, w którym uzyskiwana jest informacja na temat zupełnie innej, innego przestępstwa, innej zbrodni, zabicia kogoś. Czy to będzie dowód zatrutego drzewa, bo tak wygląda z państwa projektu? I jakie państwo mają pomysły, aby zniwelować to niebezpieczeństwo, które jest w tej ustawie?
Akurat przypominam sobie, nie tylko Krzysztof Szczucki był przeciwko tejże zmianie, również i Kukiz piętnaście w całości głosował przeciwko tym zmianom. Tak więc myślę, że nie będziemy mieli problemu z głosowaniem za tą akurat ustawą czy inicjatywą poselską. Bowiem społeczeństwo, proszę państwa, składa się z trzydziestu ośmiu z hakiem tam milionów osób, które w równie, w równie dobry sposób, w dobry sposób mogą być pomawiane z byle powodu, z byle domniemania urzędniczego i wykorzystywane to w oskarżeniach z, dosłownie z sufitu. No i przeciwko temu się po prostu zwyczajnie stawiamy. Nie mówimy nie nielegalnie zbieranym dowodom. Po prostu powinno być państwo na głowie postawione, na nogach, przepraszam, postawione w tym zakresie. Dowody powinny być legalne. Prawda, pani sędzio? Dowody powinny być legalne, żeby mogły być stosowane w sprawie. A więc w oczywisty sposób będziemy, będę namawiał kolegów do poparcia tej inicjatywy zmiany ustawodawczej, bowiem państwo powinno być państwem prawa, a nie domniemania prawa.
W imieniu koła Kukiz piętnaście mam zaszczyt przedstawić stanowisko w sprawie rządowego projektu ustawy o zmianie ustawy o finansach publicznych oraz, oraz niektórych innych ustaw. Projekt dotyczy dostosowania sta- stabilizacyjnej reguły wydatkowej do unijnych reguł fiskalnych i dostosowania polskiego prawa do reformy zarządzania gospodarczego w Unii Europejskiej, która całkiem niedawno, bo trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku weszła w życie. Chodzi o poszerzenie tej reguły stabilizacyjnej, aby może bardziej widoczne dla polskiego społeczeństwa było zadłużanie Polski przez, przez Rząd. I właściwie to myślę, że trzeba byłoby się cieszyć akurat z tej ustawy, bo państwo nie przestrzegają konstytucji, bo w konstytucji mamy podobne zabezpieczenia, to chociaż może tej unijnej ustawy będą państwo się obawiali, aby ją przestrzegać, bo, bo widzimy, że w budżecie pieniędzy nie ma i nie będzie, to pan Rostowski. Widzimy, że po pierwszym kwartale, po pięciu miesiącach mamy największy z obecnie notowanych deficytów, pięćdziesiąt trzy miliardy złotych braków w kasie budżetowej, więc byłoby bardzo dobrze, jakby pan minister przy tej okazji wyjaśnił, skąd taka duża dziura. I również interesuje mnie to, jak ta reguła będzie się miała do, do wydatków na zbrojenia. Dziękuję.
Panie marszałku, ja szybciutko. Ta inwestycja ma swoją historię od siedemdziesiątego czwartego roku. Rzadko kto o tym wie. Wszystkie władze, i te dobre, i te złe, marzyły o czymś podobnym. No niestety na, zawsze gdzieś na zakręcie nawet Platforma Obywatelska w piętnastym albo w czternastym roku wydała kilkanaście milionów złotych na opracowanie, które wprost udowadniało, że C P K, tylko wtedy się inaczej nazywało, jest bardzo uzasadnionym projektem. Dziś dyskutujemy na temat tego, czy, ta, czy to ma być duże, czy to ma być małe. Wiecie państwo, powiem tak, że jak się podsumuje te wszystkie wydatki, kto ma za co płacić, gdzie obligacje, to Skarb Państwa wydałby na to cztery miliardy złotych. Jedynie tyle, co wy dzisiaj na telewizję wydajecie rządową. To chcę powiedzieć, wiecie, w czym jest problem? W mentalności. Wy, panie ministrze, macie mentalność chłopa pańszczyźnianego. Wy po prostu na kolanka. Wy, my, Niemcy muszą wam pozwolić i będzie wszystko w porządku. Taka jest prawda. Wstyd mi za pana.
No bardzo przykro było słuchać tego, co pan tutaj przez te kilka, kilkanaście minut opowiadał, bo to jasno wskazuje na to, że państwo nie chcą, nie chcą tego lotniska, opowiadają różne rzeczy o mitach i prostują mity, pokazują swoje kompleksy. Nie wiem, skąd w państwa tyle tych kompleksów. Mówi pan o dopasowaniu do potrzeb. Tylko do czyich potrzeb? Niemieckich potrzeb? Austriackich potrzeb? Jak można było stracić prywatnego inwestora, który właśnie przez państwa zachowanie poszedł sobie na Węgry? Czyli znowu nie będzie w Polsce, bo jest w Berlinie, a będzie na Węgrzech, bo oni myślą o Węgrzech. Może pan by zaczął myśleć o Polsce. Dlaczego pan ignoruje Polskę powiatową? Tam też żyją ludzie i to jest realny rozwój Polski, nie tylko duże miasta, a właśnie ta Polska powiatowa, bo Polska właśnie zawsze się, była silna Polską powiatową, a nie warszawską.